Cześć! Dzisiaj odcinek prosto z budowy. Ostatnim razem opowiadaliśmy Wam o tym, jakie wybraliśmy okna i jaki zastosujemy montaż. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, to zerknijcie na niego tutaj. W związku z tym jestem dzisiaj na budowie i będę przygotowywał nasze silikaty, aby dało się wykonać ten szczelny montaż. Skupimy się na załataniu tych dużych dziur, a później załataniu tych mniejszych, żeby uzyskać jednolitą powierzchnię. W trakcie całego procesu będę Wam pokazywał, jakich używam narzędzi, czym dokładnie smaruję nasze silikaty, <laughs> żeby uzyskać tą jednolitą powierzchnię. I na koniec pokażę Wam finalny efekt, jak to wszystko wyszło. Ok, więc zacznijmy od obejrzenia otworu okiennego. To nasz pacjent. Z jednej strony słup betonowy, na dole silikat z dużymi dziurami, kolejny bok to silikat z mniejszymi dziurami, na górze widoczne 5 cm styroduru. Jest to przygotowanie pod montaż rolet zewnętrznych. Zaczynam od wypełnienia pianą dużych dziur na dolnej części otworu okiennego. Jak widzicie, używam do tego piany pistoletowej, w moim przypadku Energy 2020 z firmy Tytan, a także pistoletu. Piana została nam po poprzednich etapach, jej koszt to około 41 zł za sztukę, a pistolet dostaliśmy przy okazji jakichś większych zakupów w markecie budowlanym. Jak widzicie, no idzie mi to średnio. Robię to pierwszy raz i próbuję wyczuć, ile tej piany wpuszczać do środka. Robię to powoli, aby mieć pewność, że nie zostanie pusta przestrzeń. Do kolejnego etapu będzie potrzebne nam wiadro, kielnia oraz zaprawa. Ja zaprawę mam już gotową, została ekipie budowlanej z dnia poprzedniego, także wykorzystam ją, dodając do niej trochę wody. Wiadro dostałem przy okazji zakupów w sklepie budowlanym. Pamiętajcie, zawsze pytajcie, czy są jakieś gratisy. Z kolei kielnia kosztowała mnie 25,49. Ogólnie kupiłem też zaprawę murarską firmy Atlas, ale zwróciłem ją do sklepu po tym, jak zobaczyłem, ile zostało zaprawy naszej ekipie. Zaczynam nakładanie zaprawy w większe otwory. Robię to raczej nieudolnie. Jest to moja pierwsza przygoda z kielnią. Praca nie wydaje się skomplikowana, jednak trzeba trochę się przyłożyć, żeby zrobić to dobrze. Po pierwszym otworze zauważyłem, że dodałem za dużo wody, ale postanowiłem kontynuować. Jakby było mniej wody, to zaprawa przywierałaby lepiej do muru. Łatam większe dziury i przechodzę do kolejnego okna, żeby powtórzyć dokładnie ten sam proces. Efekt po trzech kolejnych oknach jest zadowalający. Można powiedzieć, że w końcu załapałem, jak należy to robić. Zostawiam do pełnego wyschnięcia, zanim będę mógł przystąpić do kolejnego kroku. Następny etap to wyrównanie mniejszych nierówności ubytków, żeby stworzyć gładką powierzchnię.
Potrzebne będą wiadro, kielnia, paca i klej. Ja wybrałem klej z dodatkiem włókien ceresit CM16. Kosztował on 49,99 za worek, 25 kg. Dwa worki starczyły mi na wszystkie okna. Rozrabiam zawartość opakowania z wodą, mieszając mieszadłem dołączanym do wiertarki. Wiertarkę miałem już w domu, ale mieszadło musiałem dokupić. Kosztowało 20 zł 99 groszy. Robię to trochę nieudolnie, <laughs> nie miałem jeszcze w życiu przyjemności rozrabiać kleju w wiadrze, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Sprawdzam kielnią, czy klej jest odpowiedniej gęstości. Dodaję trochę wody, żeby był jednak delikatnie rzadszy. Mieszanie wiertarką takiego kleju nie należy do najłatwiejszych, zwłaszcza jeśli wiertarka nie ma regulacji obrotów. Przechodzę do okna i usuwam zaschniętą pianę przy pomocy nożyka do tapet. Po wyczyszczeniu powierzchni zaczynam nakładanie kleju. Używam do tego kielni, a pacą tylko wyrównuję powierzchnię. Paca ma wymiar 13 cm na 36 cm i kosztowała 33,99. Na łączeniach styroduru również daję klej, żeby mieć pewność, że nie będzie tam nieszczelności. Oto efekt. Pierwsze okno skończone. No nie wyszło idealnie, ale w mojej ocenie jest odpowiednio gładko. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie i czy też obrabialiście w ten sposób okna. Z kolejnymi oknami postępuję dokładnie tak jak poprzednio. Używam kielni do nałożenia kleju, a pacą wszystko wyrównuję do uzyskania jednolitej, gładkiej powierzchni. Obrabiam również słup betonowy, ponieważ były na nim nierówności powstałe wskutek naprawiania pęknięć, o czym wspomniałem już w innym filmie. Jeśli go nie widzieliście, zapraszam do obejrzenia. Ok, większość okien już jest zrobiona. Udało się uzyskać taką jednolitą powierzchnię wszędzie dookoła. Dzięki temu gwarantujemy sobie, że montaż tych okien będzie dobry, szczelny, bo okno dojdzie jakby tutaj, będzie wystawało sobie kawałek około centymetra i taśmy będziemy mogli dzięki temu przyczepić do jednej strony i później do drugiej. Nie będzie żadnych rowków, szczelin, nie będzie gdzie miało to powietrze się przesuwać i przemieszczać.
Wszystkie okna są obrabiane w ten sam sposób, aż do samej ziemi lub dookoła, jeśli jest to okno, gdzie będzie jakiś ciepły parapet. Zostały mi do obrobienia jeszcze dwa okna. To tutaj duże, ale jego chyba dzisiaj nie obrobię ze względu na to, że nie jest w ogóle jakby wymurowane do końca. A to wynika z faktu, <laughs> że panowie tutaj mają swoją wciągarkę. No i oczywiście <laughs> moje ulubione okno <laughs> 4-metrowe na naszej klatce schodowej. No i to jest naprawdę mordęga. Zaraz wskakuję na tą drabinę, obrobiłem je już tutaj do połowy, a została ta druga, gorsza połowa, tak bym powiedział, i no jest to troszeczkę męczące. Zabieram się zatem za to bardzo wysokie okno, które muszę obrabiać z drabiny. Taka praca nie należy do najprzyjemniejszych oraz najbezpieczniejszych. Mogłem zmienić troszeczkę kolejność i to okno zrobić jako jedno z pierwszych, ponieważ na sam koniec no, jestem już po prostu zmęczony, a jak widzicie zabezpieczenia nie mam żadnego. Finalnie jestem zadowolony z efektu.
No dobra, to już wiecie, w jaki sposób obrobić silikaty, żeby móc wykonać szczelny montaż. Z innymi materiałami jest bardzo podobnie, z tym, że gazobeton obrabia się dużo prościej. <laughs> Jeśli chodzi o poroterm, to obrabia się go podobnie, ponieważ on też ma takie rowki i szczeliny. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Na razie.